W drugiej połowie roczników 70. pod koniec. Dla mnie to już była muzyka wtedy niewspółczesna, bo słuchało się wtedy, my słuchaliśmy w szkole właśnie Nirwany na przykład, która była wtedy na bieżąco.
Mhm. Mhm.
I zadziwiające jest i fajne to, że jednak przychodzę dzisiaj na koncert zespołu, w którym część muzyków jest w różnym wieku, jak powiedziałem, i ta najmłodsza część też właśnie jest, widzę, najbardziej zafascynowana The Doors.
No tak, tak. No tak, tak, tak. No i jakoś po prostu wydaje mi się, że ta postać, ogólnie te postaci polaryzują nadal, że jakby je rzucić w te czasy, to wydaje mi się, że mają coś takiego, że po prostu by się odnaleźli, nie?
Więc jednak ten fenomen...
Że jakby się tu przyszedłby dziś Morrison, to nie odbiegałby, jakby nie byłby archaiczny jakiś, nie wy...
Ten młody Morrison, załóżmy, że taki właśnie
No mówię załóżmy, że teraz Morrison, nie wiem, ma maszynę po prostu
już tu wchodzi i... No. Przyszedłby Morrison, a wyszedł wasz wokalista, który nie chciał z nami porozmawiać, może się wstydzi, nie wiem, bo podobno Morrison swoje koncerty pierwsze też się wstydził i śpiewał odwrócony tyłem do publiczności.
przemieszczania się w czasie, nie? I odwracał się tyłem.
No spytam właśnie, jak wam się współpracuje z wokalistą i jak go postrzegacie jako tego właśnie, no, siłą rzeczy kogoś, kto wchodzi w rolę Jima Morrisona?
Wydaje mi się, że na początku za bardzo daje radę
Daje radę?
Radę daje, tak.
i właśnie początkowo on, wiadomo, chciał udawać, żeby to było takie, no jak wiadomo, dużo zespołów jest, można sobie wpisać, nie wiem, The Doors Alive, coś takiego, zespoły, które po prostu wyglądają identycznie, grają identycznie.
No. No tak, widziałem właśnie dziesiątki takich cover bandów, na przykład w Meksyku ostatnio, bardzo zabawny.
I to tak zaczynaliśmy w taki sposób,
Kilka
Mhm.
ale właśnie moim zdaniem jego persona jest na tyle
koncertów było tak właśnie, nie? Zagrane.
Mhm.
charyzmatyczna, że tak powiem, że ludzie nawet sami po koncertach, jak pierwszy raz namówiliśmy go, że ściągnij perukę, nie?
Mhm.
Po prostu tak, występował, jeździł, ale teraz już namówiliśmy go, nie, nie rób, to jest cyrk, to jest cyrk, to nie o to w tym chodzi.
A bo on w peruce występuje, tak? Aha, żeby... Mhm. Aha. To ja chyba widziałem właśnie na tej występ tej peruce i teraz, a potem zdjęcie było
Ja byłem bardzo...
Tak.
takie, no i o co chodzi, no.
Ja bardzo byłem...
Koncert w Szczecinie bardzo dużo zmienił właśnie, bo to
Mhm.
Właśnie wtedy namówiliśmy,
tam był ten przełom.
Mhm.
żeby zdjął tą perukę, po prostu żeby wyszedł jako on, nie? Żeby były te wszystkie jego jakieś wpływy i Dave'a Gahana z...
Mhm. Mhm. A bo on bardziej depeszowiec jest, tak?
Jest i Depeszowiec, i Morrison gdzieś tam wokalnie też on ma taki głos, że po prostu pasuje, bo też robiliśmy projekty Depeche Mode na przykład i tam solowe.
Mhm. Mhm. O. Coś, że tak powiem, słyszałem właśnie
I wydaje mi się, że gdzieś jest to połączenie tego wszystkiego, że on teraz już nie myśli o tym, czy jest Morrisonem, czy Gahanem, czy kimkolwiek innym.
Kolejna kwestia, bo tak jak mówiłem, The Doors to jest właściwie całe moje życie i dlatego tu jestem dzisiaj. Ale takie pytanie zabawne, związane z dwoma innymi zespołami, które są chyba najbardziej znane na świecie, The Beatles czy The Rolling Stones?
To jest pytanie, z którego można uciekać, ale niektórzy mówią, że po prostu to lubisz psy albo koty, lubisz Beatlesów albo Rolling Stonesów.
Ale się od niego nie ucieknie. No to jestem ciekaw właśnie, Beatlesi czy Rolling Stonesi?
Ja bym chyba musiał powiedzieć, że Beatlesi pomimo wszystko. W sensie...
Kolega?
Tak samo, u mnie tak samo. Ja już od samego początku powiedziałem The Beatles. Ich jedną i drugą kapelę strasznie lubię.
Aha.
Słuchałem dużo i no, wychowałem się też na ich muzyce, ale no jednak jak mam wybierać, no to The Beatles po prostu oni mają to
No ja...
Taki sam byłby i mój wybór.
coś, tak.
Powiem tyle, że z Beatlesami nie byłem tak obsłuchany tak mocno od czasów szkolnych jak z Doorsami chociażby.
Mhm.
I to jest taka właśnie późno rodząca się miłość w moim przypadku i teraz sobie ich właśnie odkrywam w ostatnich latach i uważam, że z całą moją miłością do The Doors subiektywną Beatlesi to jednak zespół numer jeden, który
No wiele osób tak, którzy słuchają po prostu różnej muzyki gdzieś, no.
to oni po prostu wytyczyli